Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Chciałem Wam pokazać nasz nowy nabytek, jak tak można powiedzieć. Jest to kompresor. Tak, to jest kompresor dwutłokowy. Już jest rozpakowany, już wszystko jest porobione przy nim. Tak on wygląda, 100-litrowy, jak widać. Miał mieć 10 bar, a się okazuje trochę mniej, 8 ma. Do 8 bar nabija. To znaczy teraz jeszcze jest niewłączony. To znaczy niewłączony. Wczoraj jeszcze coś tu robiłem i też do 8, z 8 jeszcze trochę zeszło. Zobaczcie, do tylu zeszło. Tu jest reduktor. Ale możemy jakoś się tu podpiąć, ale jak? Raczej to się zdejmuje, to jedną rzecz i się to jakoś tam wpina, czy jakoś tak. Później to ogarnę. Może stamtąd będzie 10 bar. Zobaczymy. Co było w zestawie? Takie pierdoły. Jakaś olejniczka, nawet nie wiem, co to jest. Pistolet do malowania, do pompowania, właśnie do przedmuchiwania. Był również wąż, dwa oleje były, ale jest taki jeszcze coś dziwnego, bo strasznie mało oleju tu wchodzi. Nie wiem dlaczego. Widzicie? Tam jest taka kropeczka, ona powinna być na środku, albo i 3/4 nawet. Ale zobaczymy wszystko, zobaczymy. Wszystko się wyjdzie w praniu. Muszę kilka dzisiaj rzeczy tu poprzedmuchiwać, bo był już potrzebny już dawno, ale zastanawialiśmy się, jaki kupić. No, dwutłokowy to jest, z tym większym silnikiem wzięliśmy. No. Co by tu jeszcze powiedzieć, pokazać. Może dmucha. Taką jeszcze końcówkę. Nie ma jakiegoś mega ciśnienia, miało być 300 parę, 390 litrów na minutę, czy jakoś tak. A szczerze, to raczej to tyle nie ma. Jakoś tak. Zaraz się pewno podejrzewam, że włączy.
Włączył się, głośny jest. Wielki jest. Na takiej palecie przyjechał. Tak to wygląda. 8 ma. Tu jest nawet delikatnie więcej. Zobaczymy, jak działa reduktor. Weźmiemy tą końcówkę. Zobaczymy ciśnienie w rowerze, w tylnej oponie, nie w przedniej. Tak, sprawdzimy, ale zobaczymy, ile barów wydmucha na tym. Więc widzimy się za chwilę. Nie miałem jak nagrać tego testu z tym. Wycisnął 8 bar i 100 czy jakoś tak. Oczywiście robiłem to na samym wężu, ale jak podepnę na samym tym, to też będzie inaczej, lepiej powinno być, bo na wężu, wiecie, wąż się rozpycha i to. Więc to tak wygląda, że ma te 8 barów. Do czego ja go będę używał? Spróbuję się nauczyć malować, bo to jest... Będę chciał naprawdę się nauczyć malować. A to do klucza będzie używane. Co prawda jeszcze klucza nie mam, ale klucz można zawsze kupić. Więc kupię klucz pneumatyczny i zobaczymy wtedy, <clears throat> co on powie na to. No, bo sam jestem ciekawy. Szybkawo naprawdę nabija tam około minuty może 50 sekund, od 6 do 8 bar, jak nie dmuchamy. Sprawdzałem już wczoraj test, zrobiłem sobie sam, czy nadąży nabijać, jak będę dmuchał cały czas. No to cały czas było te 6 barów, 600 czy jakoś tak, nie wiem, jak to się liczy. Muszę sprawdzić dokładnie, jak działa reduktor.
Bo jak będę malował czy coś, to to będzie akurat potrzebne. Zobaczymy. <clears throat> No, to tak to wygląda. Widzimy się, nie wiem, czy już się widzimy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!